W zadaniu 14 mamy powiedziane, że suma miar kątów pewnego wielokąta wypukłego jest równa 540 stopni. Naszym zadaniem jest stwierdzenie, jaki to wielokąt. Czy czworokąt, czy siedmiokąt, czy pięciokąt, a może sześciokąt. Zadanie to można byłoby rozwiązać, stosując pewien wzór na sumę miar kątów n kąta wypukłego. Po prostu wstawiając n równe 4, 7, 5 i 6 i patrząc, jaką sumę miar kątów otrzymujemy. No i wybrać ten przypadek, w którym by wyszło 540. My poradzimy sobie jednak bez znajomości tego wzoru w następujący sposób. Najpierw poczynimy spostrzeżenie, że suma miar kątów dowolnego prostokąta jest równa 360 stopni, ponieważ jest to równe 4 razy 90 stopni. Mam nadzieję, że również wiesz, że suma miar kątów wewnętrznych trójkąta jest równa 180 stopni. Mając te dwie informacje, możemy bardzo łatwo policzyć, jaka jest suma miar kątów wewnętrznych pięciokąta. Mianowicie jest to 360 stopni z prostokąta plus 180 stopni z trójkąta. Łącznie daje 540 stopni, czyli miarę kątów, która znajduje się w treści naszego zadania. Zatem odpowiedzią jest C, pięciokąt. Na koniec jeszcze powiem o wzorze, o którym wspominałem na początku omawiania tego zadania. Mianowicie wygląda on tak. Suma miar kątów n kąta wypukłego jest równa n-2 razy 180 stopni. Wzór ten można wykazać albo go sobie jakoś wyobrazić, dobudowując kolejne trójkąty do pięciokąta, potem do sześciokąta i tak dalej, i tak dalej. Za każdym razem zwiększając sumę miar kątów wewnętrznych o 180 stopni. Tak też w przypadku sześciokąta byłoby to 540 plus 180. W przypadku siedmiokąta byłoby to 540 plus 180 i jeszcze raz plus 180. I tak dalej, i tak dalej. Zatem można albo znać ten wzór i wstawić do niego i w ten sposób sobie poradzić z zadaniem, bądź zrobić na piechotę, tak jak my to zrobiliśmy.